Gra we wtorek, gra z Ursusem, wyjście z lasu jedno z wyjść. Tak jak z plusem i minusem, mogę wyjść lub mogę przyjść. To jest wyjście, chcę tu być. Wybór wskazał mądry miś, wiem, że nie chcę dłużej śnić. Miś obudził moje dziś. To jest wyjście, chcę tu być. Wybór wskazał mądry miś, wiem, że nie chcę dłużej śnić. Miś obudził moje dziś.
Kiedy te dzieci się tu wprowadzą wreszcie, żeby człowiek miał trochę spokoju.
Cześć, mama.
O, cześć, synku, cześć.
Cześć.
Siadaj sobie, synowo kochana. Dobrze te moje dzieci, żebyście tu przyjechali. I tak bym chciała, żebyście tu zostali, byśmy im wam tu przepisali wszystko.
Ale mama, zostaniemy już tutaj.
Bo wiesz, o, to się tak cieszę, o Jezu, ty mój. Pan Bóg mnie chyba wysłuchał.
No, zostaniemy.
No wy już, wy już jesteście starsi, no to my, my zdecydowaliśmy się tu przeprowadzić, pomożemy wam chętnie.
Wysłuchał. No to się tak cieszę, ło, ty, ja wiedziałam, że ty jesteś dobry. Ło, wiedziałam. No, myślę, że z tobą też się, dziecko, jakoś dogadamy.
Na pewno, na pewno.
No, tak myślę, tak myślę. Wiecie, to ciężko już człowiekowi, tak, to nogi już nie takie, te gumowce ciężkie, o, ja mówię wam.
Mamusia, wszystkim się zajmiemy, zrobimy remont w mieszkaniu.
O, to się cieszę, cieszę się.
No.
To ja wam tam powiem, co ma ta robić, nie? Nie? No, tak, to dobrze, to dobrze.
No przecież takie mamy swojskie kiełbasy, takie pyszne, zdrowe, ekologiczne. Po co wam inne świństwo?
No ale tato, przecież wiesz, że my nie jemy już od dawna kiełbasy.
A co wy jecie?
Żadnego mięsa nie jemy.
Jak to można tak żyć?
No tak można.
To co, co wy to jecie? Co, jak to się nazywa?
No mamy takie swoje wegetariańskie kiełbaski.
Babciu Elu, oni nie wiedzą, co jest dobre, wiesz?
Jakie?
Nie wiedzą, co
No my mamy swoje, takie,
O, nie wiedzą.
Nie wiedzą, co jest dobre.
takie so...
O, nie wiedzą. Jakie te kiełbaski?
No takie sojowe.
O Jezu, ale śmieszne sojowe kiełbasy! Jadłeś ty kiedy?
A daj spokój, kobieto!
A daj spokój, toż to można, łe! A przestań.
Soja to do zwierząt jest, a nie do ludzi, no coś.
No tak też tak.
No zwierzęta jedzą, a nie ludzie.
Ale, ale pomieszkacie tu trochę, to się przyzwyczaicie i będziecie jeść to, co my tam, głupoty takie pieprzycie, że nie wiem.
Tak. I wam nic nie będzie. O, nie? Nic im nie będzie. No.
O, a co ty tam, dziecko, robisz?
A gotuję obiad.
A gotujesz obiad, a co to?
A to jest dal z soczewicy.
Dal, soczewicy? Toż to ja jeszcze tak nie słyszałam, żeby takie coś było. O, u nas się tak nie je, nie, nie wiem, nie wiem.
U was się tak nie je? Bo to jest... To, to jest normalne jedzenie dla nas.
A dasz spróbować trochę?
My tak... No proszę, niech mama spróbuje, proszę.
Mm, mm, mm. O, wiesz co, to przyprawione tak za mocno, to o, ojciec tego nie będzie jadł. Nie, nie możesz tak coś normalnie ugotować?
No nie wiem, no to jest normalnie. Ja nie wiem, co wy tutaj jecie. My tak po prostu jemy.
No, no, nie wiem, nie wiem, dziecko, czy to ojciec będzie jadł, nie wiem, nie wiem. No dobra, no, to już jak tak uważasz, to se tak rób może, nie?
A co ty ta dziecko robisz?
No ścielę łóżko. A
A, no ścielesz tak łóżko, wiesz, a to tak, nie wiem, tak jakoś ścielesz to, wiesz, to łóżko, to dziecko tak trzeba, to, to, to najpierw to te, wiesz, te poduszki tak trzeba, tak porządnie, wiesz, żeby to, to pierze tam było tak, a nie tak byle jak, żeby to później tak było, wiesz, to tak porządnie trzeba, a nie tak byle jak.
dziękuję mamie za pomoc.
O, nie ma za co, ta, a przestań. A. O, a co ty tam, co ty tam, Małgosia, robisz? Co ty tam?
No, chcę sobie paznokcie pomalować.
Paznokcie tu? Paznokcie tu na wsi?
No tak.
No a dziecko, dziecko, paznokcie to się maluje na odpust, na wesele albo na pogrzeb, a nie tu. A daj spokój, to se ta na czerwono wymalujesz, jak ja umrę, wiesz? Idę.
Kochanie,
Tak.
tu nie ma się nawet jak dobrze pomalować. Nie mam gdzie rozłożyć swoich kosmetyków. Zobacz, jak to wygląda. Tutaj ta łazienka, kuchnia. Tu trzeba będzie naprawdę wiele zrobić. Musimy, za, musimy pomyśleć o jakimś remoncie.
Dobrze, to jak skończą się prace w polu, to zaplanujemy jakiś remont.
Ale czy się rodzice zgodzą?
Ależ kochanie, przecież to my tutaj teraz jesteśmy gospodarzami.
No, to tak. A o czym wy tak, dzieci, tutaj rozmawiacie? Tak o czym?
No rozmawiamy, mamo, właśnie o tym, że chcielibyśmy tu zrobić jakiś remont, żeby trochę to unowocześnić.
Remont, remont? A co wam się tu nie podoba?
No na przykład myśleliśmy tutaj o tej kuchni, no bo niech mama zobaczy, ta kuchnia taka już jest stara, to moglibyśmy zrobić coś bardziej nowoczesnego.
Fu. O, tam stara, ale jak to gotuje i, i ciepło fajnie daje i, i to fajna kuchnia tyle lat służyła i wam się tam chce nowe jakieś, no.
Bez sensu to, żeby to nowe robić.
No, no a na przykład w łazience, przecież tam w ogóle nie ma żadnej szafki.
O, nie ma szafki, nie ma, nie ma.
No szafki nie ma, żeby rozłożyć kosmetyki, albo nie ma prysznica na przykład.
O, kosmetyki ci tu na wsi potrzebne kosmetyki, no dziecko, zastanów się.
No, no a prysznic?
Chłop. A prysznic? Przecież jest tam miska, jest, to się można umyć, no, no co ty, no. O, idź tam, remontów wam się zachciało, to, to, to nie macie na co pieniędzy wydawać. No zastanówcie się jeszcze, zastanówcie się.
Co ci jest, kochanie? Coś cię boli?
Wiesz co, tak mnie skręca żołądek i mdli mnie. Tak mnie...
Może się najadłaś czegoś?
Nie, niczego się nie najadłam, ale ostatnio często mnie ciągnie na wymioty. Cały czas mi się chce wymiotować.
No co ty?
A, a co to, to tak dziecko tam coś tak leży, że mówisz, że cię mdli?
No tak, no.
A może ty dziecko w ciąży jesteś?
No niech mama nie żartuje, w moim wieku w ciąży po prostu cały czas mnie mdli.
Boli, nie boli, ale do roboty to się trzeba brać, to ci ta wszystko przejdzie. No nie leż, tylko wstawaj i do roboty się bierz.
A ty nie idziesz na śniadanie?
Nie, nie idę. Czekam, aż ta kobieta wyjdzie z kuchni. Strasznie mnie złości.
Mama cię złości?
No chyba się nie dziwisz. We wszystko się wpiernicza, jakby chodziła za mną, jakby mnie śledziła. Wszystko komentuje i wszystko jej się nie podoba. Nigdzie nie idę. Pójdę dopiero jak ona pójdzie w pole. A poza tym bardzo boli mnie żołądek, ale ty idź.
Okej. Zobaczysz, kochanie, wszystko się ułoży i będzie nam tu dobrze.
Też chciałam się przeprowadzić na wieś, marzyłam o tym, ale teraz po prostu wszystko to mnie przeraża. Nie wiem też, jak ułożą się stosunki z twoimi rodzicami, a głównie z twoją mamą, przecież ona ma taki charakterek.
Kochanie, trzeba unikać konfliktów. Żyjemy sobie tutaj zgodnie z naturą. Przecież zobacz, to wszystko jest nasze.
A może to rzeczywiście będzie dobrze.
Będzie dobrze.
Chodź, po parasolkę potrzymam nad tobą, bo jest za duże słońce.
W każdym kącie, w każdej chwili mogę znaleźć klucz do drzwi. Kot w komórce, spryt w jaszczurce, w tym istota okej tkwi. Dokąd zmierzam, po co żyję? Tu odpowiedź prostą mam. Sens istnienia dziś odkryję. Świat jest światłem, które mam. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. To, co widzę, to, co czuję, tworzy mój konkretny byt. I w tym bycie się znajduję. Zmierzam wprost na szczęścia szczyt. Tak wygląda ludzkie życie. Jesteś okej, jeśli chcesz. Żyjesz w dole lub na szczycie. W każdej chwili i w tej też. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come on, stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej.